Cześć! Witam Was serdecznie na moim kanale, w moim pierwszym odcinku, pierwszym, pierwszym odcineczku. Myślę, że Wam się on spodoba i będzie to kanał y, poświęcony zwierzaczkom. Ja będę, mam kota, chomika i będę mieć szczeniaczka, dlatego żeby już się naszykować na jego przyjazd, y, zrobię mu Kong'a, zamiennika domowego i do niego będziemy potrzebować nożyczek. Jakichś zwykłych nożyczek, ostrych, ale uważajcie, żeby się nie uciąć, rolki po papierze toaletowym i to wszystko. Na początku musimy wyciąć tu otwory w wielkości mniej więcej naszej karmy. Zrobię to i zaraz się widzimy, jak to zrobię, bo no nie chcę Was zanudzać. Już zrobiłam mm, dziurki. I zrobiłam je takie małe, ale potem można je powiększyć, jakby karma była y, trochę większa. Tam jakieś smakołyki, no ale chciałam zrobić mniejsze, bo wiadomo, zawsze można powiększyć, na z mniejszych się już nie da. No i nie trzeba wydawać masy pieniędzy na Kong'a, który się i tak kiedyś zepsuje, kiedy można zrobić takiego jednorazowego, bardzo prostego. I teraz y, tymi nożyczkami to zrobiłam. A teraz musimy, ach, tutaj tak zagiąć, o, w ten sposób, żeby to się nie wydostało. Tutaj można zakleić tasiemką, taką papierową, malarską, o taką, albo po prostu tak za zostawić już, żeby no wasz piesek no nie mógł, żeby, a będzie odchylony tutaj i no ta karma sama w sobie wyleci. No. A z drugiej strony, jak nasypiecie już dość karmy, to, to, to z tym robimy dokładnie tak samo. Tylko można, żeby jakoś to urozmaicić, zrobić to trochę inaczej. Po prostu w inną stronę. Mamy w tą, a tu mamy w tą, jeszcze w jedną. I taki domowy Kong jest moim zdaniem dużo lepszy. Tu ma parę dziurek, i z których karma będzie wylatywać. Jeżeli Wam się filmik został, spodobał, nie zostawiał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Pa, pa!